Boję się tej operacji. Mój ojciec jest niereformowalny.
Mój był taki sam. Ciągle się za niego wstydziłem.
A.
Jak miałem 11 lat, matka się z nim w końcu rozwiodła.
Wiesz, jak ja żałuję, że moja matka się nie rozwiodła z ojcem?
A ja niestety jestem bardzo do niego podobny. Przerażający.
A u nas Paweł jest identyczny jak ojciec. A ja się wdałam w matkę. Wycofuję się.
No ja jakoś nigdy nie potrafiłem się w porę wycofać.
A ja trafiam na samych debili jak mój ojciec.
Trzymaj się, Olga.
Cześć, pa, do zobaczenia. Zobacz, gdyby nie to całe zamieszanie, to może nigdy byśmy się nie poznali.
Widocznie tak miało być. Mieliśmy się spotkać.
Fajna ta Beata.
Ale ma trudny charakter. Słabo ze słuchaniem. A może uda mi się to jakoś przetrwać. Miałem dosyć żałoby po śmierci Pauliny. Chciałem, żeby Staszek miał normalny dom. No i wtedy pojawiła się Beata.
I dobry mają kontakt?
Tak. Znaczy, nie, ostatnio nie.
No, wiesz, trudny wiek. Kto by chciał z dziadami?
Ale możemy czasem do siebie zadzwonić, nie? To nie jest żadna zbrodnia.
No pewnie.